Blendujemy rozpuszczone truskawki. Zaczynamy proces. Ustawiamy obroty na osiem tysięcy. Po dwóch minutach blendowania rozpuszczonych truskawek mamy, mamy, widać jaką masę, strukturę. Przy prędkości osiem tysięcy obrotów na minutę. Truskawki były, rozpuszczały się dwanaście godzin, były przysypane cukrem. Widać, że nawet bez specja-, specjalnego wysiłku i manewrowania emulsyfikatorem on zaciąga i blenduje wszystko w odpowiedni sposób. Jak pracujecie z tego typu urządzeniami typu emulsyfikator bądź blender, to takim czułym punktem są szczotki w silniku, które się zużywają przy takiej efektywnej, dosyć długotrwającej eksploatacji. One się ścierają. Tutaj widzicie, że dostęp do szczotek jest bezpośrednio. Nie trzeba rozbierać całego korpusu maszyny. Szczotki po prostu wyciągamy. Możemy sprawdzić stopień zużycia szczotek. Tutaj są ta, która jest w tej chwili zamontowana. Szczotka, która jest, która jest szczotką zapasową. Widzicie, stopień zużycia jest żaden, ponieważ maszyna jest nowa, urządzenie jest nowe. Więc dostęp do tego, do, do szczotek i sprawdzenie Stanu zużycia jest błyskawiczny. Nie trzeba wynajmować, nie trzeba po prostu dzwonić do serwisu, można to zrobić samodzielnie. W każdym, do każdego emulsyfikatora są, są w zestawie dołączone dwie szczotki. Jak widzicie, sprawdziliśmy, zamontowaliśmy, wrzuciliśmy szczotkę. Włączamy, czy chodzi silnik, czy pracuje emulsyfikator po tej, po tej rewizji. Proszę bardzo. Wszystko jest ok. Także serwis błyskawiczny, sami wymieniacie szczotki.